Tinky Winky, no chodź wreszcie, musimy iść do pracy. Tinky Winky, no co ty tam robisz? Chodź. Hmm, ja już idę przodem. Oj, nie dadzą się nawet wyspać. E o, nie dadzą się wyspać. E o, po, już idę, już idę. Czekaj, po, już idę. E o. No gdzie ten Tinky Winky? Zawsze trzeba na niego czekać. Tinky Winky, no chodź wreszcie. E o, e o, już jestem. No i co mam robić? Słuchaj, idź do Octavi Caster i zrób tam coś do jedzenia, bo, bo Lala i Dipsy na pewno są już głodne. Dobrze. E o. A ja pójdę zobaczyć, gdzie są króliczki. O, króliczki, już szybko do klatki z powrotem. Kto was tu tutaj wypuścił? Szybko zamknąć. O, już zamknięte. A. I u, i u, i Tinky Winky, zrobiłeś coś do jedzenia? Tak, zobacz, pełny stół. O, super. O, o, idzie Dipsy, idzie Dipsy. I u, i u, Dipsy głodna, i u, Dipsy głodna. O, pełny stół. Mm, niam, niam, niam. I u, Lala też jest głodna. Lala też jest głodna. Mm, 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 mm. Dobrze, Tinky Winky, to chodź, możesz też przyjść do stołu. Mm, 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 mm. Tinky Winky bardzo głodny. Mm, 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 mm. Nikt nie pomyślał o Nunu. Nunu też głodny, a tylko cztery talerze na stole. Nunu też tutaj jest. Nie. Nunu, co ty robisz? Nunu, poczekaj, zostaw, to moje jest.